Dzień dobry moi kochani, zapraszam Was bardzo serdecznie na przesłanie dla osób spod znaku lwa. Na przesłanie, co się wydarzy w lutym dwa tysiące dwudziestego szóstego. Robię to przesłanie z intencją największego dobra wszystkich osób spod znaku lwa na luty dwa tysiące dwudziesty szósty. Ok, i zobaczmy, moi kochani, co z przełożenia tutaj dla Was się pokaże. Moi kochani, widzę, że tutaj Wy w lutym poczujecie się, znaczy pardon, robimy energię teraźniejszości. Tutaj wy, tu i teraz możecie się poczuć niczym ten cesarz, czyli możecie mieć ogarnięte życie zawodowe, finansowe, być w jakiejś komunikacji dobrej z kimś i generalnie jakiś mężczyzna z waszego otoczenia może być tu i teraz dla was bardzo ważny. I zobaczmy energię ogólną na luty dwa tysiące dwudziesty szósty spod znaku lwa. Bardzo ładnie. Macie aż dwa asy. Moi kochani, tutaj w energii ogólnej widzę, że możecie się spodziewać jakichś nowych początków i to takich i konkretnych, i bardzo takich y, ognistych. Widzę tu jakieś randki, spotkania, komunikację z kimś, całą masę generalnie ognia, ale też powrót do witalności, też jakieś dobre początki pod tym kątem zawodowym i finansowym. Również podobna energia, czyli jakaś komunikacja z kimś. Ponadto, moi drodzy, jakiś duży rozwój i całe morze systematycznego działania. Ok, zobaczmy, co w pracy, w finansach zatem dla osób z podznaku lwa na luty dwa tysiące dwudziesty szósty. I zobaczmy. Ale macie, czy, ale macie energię, same nowe początki. Moi kochani, w sprawach zawodowych i, fin- i finansowych możecie mieć wiele opcji do wyboru. Ponadto widzę tutaj energię, kiedy wy będziecie niesłychanie wręcz kreatywni. Możecie mieć po prostu jakiś totalny zalew twórczych pomysłów.
Generalnie nowe szanse, jakieś dobre wiadomości, dobre wydarzenia. Ponadto, moi drodzy, tutaj widzę, że możecie poznać miłość poprzez miejsce pracy lub poprzez pracę. Bardzo ładne energie. Również, moi kochani, będziecie słuchali głosu swojego serca odnośnie spraw zawodowych, finansowych. Ok, i zobaczmy, co u singli, singielek się pokaże. Witajcie, moi mili. Proszę moje wyższe ja o przesłanie dla singli, singielek na luty dwa tysiące dwudziestego szóstego. Dla osób spod znaku lwa. Ok, bardzo piękna energia. Moi drodzy, wy macie szansę zamknąć jakiś stary etap za wami i wejść w nowy. Widzę tutaj radość, spełnienie i w dodatku możecie poznać osobę z przeznaczenia, czyli bratnią duszę. I w ogóle generalnie w sprawach sercowych, uczuciowych widzę tutaj jakieś bardzo dobre zmiany z przeznaczenia właśnie dla was. Piękne energie, moi mili. Zobaczmy, co u związkowców się pokaże. Proszę moje wyższe ja o przesłanie dla osób w stałych relacjach na luty dwa tysiące dwudziesty szósty spod znaku lwa. I zobaczmy. Ok. Tego króla sobie zaraz dołożymy. Moi drodzy, wy możecie pozostawić w waszej relacji coś, co wam totalnie nie służyło. Przeprowadzicie ze swoim partnerem, ze swoją partnerką, żoną lub mężem jakąś bardzo szczerą, poważną rozmowę i, moi drodzy, w waszej relacji nastąpi niesamowite ożywienie, ale pod tym kątem takim stricte uczuciowym będzie bardzo dużo czułości, zadowolenia i satysfakcji w waszej relacji, we wzajemnych kontaktach. Pięknie. I zobaczmy, rodzina, przyjaciele, osoby z otoczenia. Dlaczego ta... No proszę.
Moi kochani, wy, niektórzy z Was, to znaczy, pardon, ktoś z Waszego otoczenia, ktoś z rodziny, ktoś z przyjaciół mógł się, o, mógł się czymś bardzo zamartwiać. To mogą być jakieś sprawy zdrowotne, ale niekoniecznie. Nas, nas, pomimo tej, tego całego stresu, obaw, to nastąpi tutaj jakaś bardzo dobra zmiana. Tutaj widzę radość, celebrację, świętowanie, czyli wyjście z jakiegoś totalnego, yy, znaczy totalnie niesprzyjającej jakiejś sytuacji, czy to zdrowotnej, czy innej. Ktoś tutaj, moi drodzy, się odrodzi niczym Feniks z popiołów. Bardzo ładnie. Zobaczmy problem sytuacji. W problemie, moi kochani, stagnacja, brak dobrej komunikacji z kimś. I zobaczmy, moi mili, co dobrego do Was przyjdzie w lutym dwa tysiące dwudziestego szóstego. Okej. Co dla osób spod znaku lwa? No, no pięknie. Moi kochani, Wy możecie powrócić do zdrowia, powrócić do jakiejś dobrej komunikacji z kimś i w ogóle na, poczujecie, że macie tą moc. Tutaj jest powrót do witalności, powrót do sprawczości jako takiej. I zobaczmy, co jest przed Wami ukryte. Co jest ukryte przed osobami spod znaku lwa na luty dwa tysiące dwudziesty szósty. Moi kochani, tutaj widzę sytuację, że ktoś ukrywa, że widzi Was jako swoją stałą partnerkę, swojego stałego partnera. Jest bardzo zdecydowany na rodzinę, na stałą relację. To dla osób, to pod kątem, pardon, stricte takim relacyjnym. Ponadto, moi drodzy, no ktoś ukrywa, że może się radzić w jakichś sprawach jakiejś osoby, której może zaufać, korzystać z czyjejś fachowej pomocy i generalnie rzecz biorąc ukrywa, że chciałby dobrej komunikacji <clears throat> z Wami. Zobaczmy, jaka rada. Proszę moje wyższe ja o radę dla osób spod znaku lwa na luty dwa tysiące dwudziesty szósty. Jako rada, moi drodzy, nie martwcie się, że kogoś lub coś utracicie. Ponadto tutaj należałoby dążyć do swojego spełnienia zawodowego i finansowego. Zobaczmy, co aniołowie chcieliby Wam przekazać.
Proszę moje wyższe ja o przesłanie dla osób spod znaku lwa. Co aniołowie chcieliby przekazać osobom spod znaku lwa na luty dwa tysiące dwudziestego szóstego. Ok, zobaczmy. Posłuchaj swojej intuicji. I jeszcze mam dla Was, moi mili, afirmacje. Proszę moje wyższe ja o afirmację dla osób spod znaku lwa na luty dwa tysiące dwudziesty szósty. Mieliście bardzo, powiem Wam, klarowny przekaz. Praktycznie niczego nie trzeba było dopowiadać. I zobaczmy, jaka afirmacja dla Was. Czuję się kochany, zasługuję na to, co najlepsze, jestem zamożny i spokojny o przyszłość. Moi mili, bardzo Wam dziękuję za uwagę, bardzo Was proszę o lajki, komentarze, subskrypcje, udostępnienia, podbicia. Ściskam Was i życzę Wam cudownego lutego. Trzymajcie się, buziaki.